Witajcie w kolejnym szorcie dotyczącym odpowiedzi na pytania, które znajdują się w odznakach. Dzisiaj dowiecie się, czym różni się serpentyna od wężyka.
Wężyk jest to figura wykonywana wzdłuż długiej ściany, na linii środkowej lub na liniach ćwiartkowych. Przy pojedynczym wężyku na długiej ścianie maksymalna odległość od śladu wynosi 5 metrów i wypada na środku długiej ściany, a przy podwójnym wężyku 2,5 metra i wypada na wysokości 3 metrów za punktami Q w kierunku B lub E. Potrójny wężyk można wykonać na linii środkowej lub na liniach ćwiartkowych. Serpentyna składa się z wielu równo rozłożonych wzdłuż ujeżdżalni półkoli, stycznych do długich ścian i połączonych liniami prostymi. Serpentyna zaczyna się i kończy na środku krótkiej ściany w punktach A i C. Liczba wykonywanych zakrętów zależy od poziomu wyszkolenia konia i jeźdźca.
Musicie wiedzieć, że wszystkie odpowiedzi na pytania zawarte w odznakach znajdziecie na stronie Overhorse'a w zakładce filmy szkoleniowe. Serdecznie zapraszamy do oglądania i wspólnej nauki.